Siemano, witajcie, z tej strony Kuba, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale Kuba Playz. Dzisiaj mamy kolejny odcinek serii Survivala. Zostawcie subika i lajka na tym kanale, a my przechodzimy do odcinka. Między odcinkami byłem jeszcze w kopalni, teraz będziecie mieli kilka przebitek. Udało mi się znaleźć aż 26 diamentów, 6 złota, 5 żelaza i tyle redstone'a. Dobra, a przechodząc do odcinka, dzisiaj mam plan trochę się uzbroić, żeby iść do Netheru i w tym celu zrobię sobie jakąś diamentową zbrojkę, spróbuję zrobić enchanting, zenchantować sobie tą zbrojkę, a na razie trochę odłożę rzeczy. Teraz trzeba ogarnąć enchanting i biblioteczki, więc szybko pójdę po trzcinę, jeżeli jakaś mi urosła, a nie urosła, dobra. Muszę zobaczyć, czy mam wystarczająco skóry. Słabo widzę ze skórą. Czy mam gdzieś chociaż książki? O, mam 17 książek. To trzeba będzie, widzę, trochę skóry pofarmić. Na razie sobie zrobię trochę papieru. Tyle wystarczy. Teraz trochę drewna. Dobra, i teraz robimy tak. Tak. Rozkładamy papier. A, bo muszę książki tutaj rozłożyć. Książki rozkładam. Mam 5 biblioteczek. Dobra, ale biblioteczkami będziemy się martwić później. Na razie ogarnę enchanting. Czy ja mam gdzie wiadra? Dobra, 3 wiadra. Żelazo mam troszkę, to dorobię sobie jeszcze jedno wiadro i na raz wezmę całą lawę. I muszę sobie stworzyć diamentowy kilof. Wiadra są, teraz kilof. I lecę po lawę. Co ja w ogóle dostałem? Co to jest? Pancer. Nie widziałem, że takie coś istnieje w ogóle w Minecrafcie. Dobra, 4 wiaderka lawy. I teraz lecimy z powrotem do domu. A, widzowie, jeszcze zapomniałem wam powiedzieć, że jeżeli oglądaliście poprzedni odcinek, to pamiętacie, że miałem małego villagera i dawałem im tyle ziemniaków i tyle chleba, że to się skumulowało i teraz mam 4 małych. Więc teraz poczekam, aż oni wyrosną i będzie można powoli dawać im już profesję. Dobra, ale wracając, potrzebuję kilka kamienia, żeby sobie zrobić stanowisko, albo ziemia też może być, żeby zrobić sobie stanowisko takie do robienia obsydianu. No, zaraz to i tak zniszczę. I teraz wylewam tutaj lawę. Idę po wodę. I robimy tak. I mam pierwszy obsydian i w takim procesie będę robił 4 razy, więc będziecie mieli timelapsa.
No dobra, widzowie, wykopię ostatni obsydian i trzeba iść spać. Dobra. Co tu się dzieje? Ty tutaj mi się zrespił golem? Co jest? Zrespił mi się golem, jak tutaj są villagerowie. Dobra, będzie darmowe żelazo. Chwilę sobie poczekam, aż zginie i będzie darmowe żelazo. Nie narzekam. Robimy enchanting. Jest. Dobra, widzowie, mamy to. Kolejny krok do przejścia gry. Dobra, tutaj gdzieś sobie będzie stał. Ustawię już te 5 biblioteczek, które mam. Cyk. Czy ja mam, widzowie, lapis? A to jest pytanie. O, mam. Dobra. Ale na razie muszę się zająć skórą. Przy okazji levela sobie trochę nabiję, potrzebuję 30. Teraz sobie po kolei je wszystkie poubijam, tylko zostawię małe. Dobra, mam z tego, widzowie, 21 skóry. Może nie wystarczyć. Kolejne 7 biblioteczek. Idę je ustawić. Wydaje mi się, że już zaraz będzie trzeba iść spać. O, kolejny golem się zrespił. Który teraz mamy level? Na kilof jest 24. O, wydaje mi się 3. Będzie mógł sobie zenchantować. I za 24 poziom. Dobra. Nie 30. Opłaca się. Dobra, ale najpierw lecę spać. Dobra, jest już ranek. Teraz muszę wbić trochę levela, więc żeby to zrobić, to rozmnożę sobie świnki. No, niestety dużo tych świnek nie ma, więc dużo levela mi to nie dało, ale zawsze coś. Póki świnie i krówki mi rosną, żeby je rozmnożyć, to ja sobie dam profesję tym wieśniakom i może będą mieli coś fajnego w ofercie. Zobaczymy, mam tylko 2 pulpity. Mam nadzieję, że już tam ci, których uderzyłem, to nie mają za drogo. Co ty masz? Ty masz nic ciekawego. A w sumie, dobra, zostawię sobie jednego takiego. Drugiemu zepsuję tę profesję. Dobra, te drzwi mi tylko przeszkadzają.
Przynęta. Po co mi przynęta? Nie mam nawet wędki. Niezniszczalność 1. Gdybym miał niezniszczalność 3, to chętnie bym przyjął, ale 1. Mroźne piekło. Dobra, widzowie, będziecie mieli timelapse, bo to coś czuję, że to długie zajmie. O, naprawa. Naprawa może mi się przydać. Teraz potrzebuję tego wieśniaka, który za patyki sprzedaje emeraldy. Dobra, sprawdzimy to. To nie ten. Zostawię sobie go, jak już stworzyłem to. Tak, to ty. Dobra. To teraz muszę zdobyć dużo patyków. To co się stało? Kto się walnął? No jeszcze 2 levele potrzebuję. Mam pomysł. Zbuduję ekspiarkę. Tylko do tego będę potrzebował naprawdę bardzo, bardzo dużo bloków. No to chyba czas zrobić kilka łopat i pójść po dirta. 1. No to trzeba zacząć kopać. Zużyłem 4 łopaty i mam 8 staków dirta. Czy mi wystarczy? Nie wiem, ale na razie stąd idę i zacznę budowę. Zrobię to gdzieś tutaj. Idealne miejsce. Skrzynki. W dalszej części filmu wytłumaczę wam, jak będzie działać cała farma. Tak, teraz lejki. Idę sobie zrobić łopatę, bo na pewno mi się przyda podczas budowania z dirta. Dobra, stawiamy tu, tu, tu i tu. I teraz 22 bloki w górę. Jeżeli dobrze pamiętam. Buduję ekspiarkę z jakiegoś losowego poradnika w internecie. Już nie pamiętam, co to było, ale jeżeli go znajdę, to wkleję wam go do opisu. Dobra, to jest tyle. Teraz muszę zrobić water skilla, żeby nie zginąć. Dobra. Udało mi się. No i teraz lecę tak samo tutaj. 22 bloki i wszędzie tak zrobię od razu.
A few moments later.
I teraz, jak mam takie coś, to jeżeli dobrze pamiętam, to teraz 12 bloków w każdą stronę. Może 16?
14, dobra. Może być. Dobra, i teraz muszę tutaj zrobić takie kwadraty. Dobra, trzeba iść. Ja nie ufam swoim umiejętnościom, więc spróbuję doskoczyć tam. Uff, już się bałem, że nie trafię. Dobra, jest ranek, więc ja wracam do robienia farmy. Koniec. Skopię jeszcze tego dirta z wierzchu. No ale i tak mi nie starczy na wypełnienie nawet tego kwadratu. O, tutaj trzeba oświetlić. Bo mi się tutaj na dole będą moby spawnować. Poczekajcie, poczekajcie. Po co ja to kopię, jak ja mam kilkadziesiąt staków z kopalni budulca? No to nieźle. No, patrzcie, ile ja tego mam. 8 staków kolejne. Więc widzimy się na górze, jak będę dalej budował. Cała platforma skończona. Teraz wszędzie tutaj musi być taka ściana na 2 bloki wysokości. I koniec budulca. Więc lecimy na dół po więcej.
One eternity later.
Ekspiarka będzie działać na takiej zasadzie, że zbuduję dużą wieżę, na niej będzie platforma, na której będą respić się moby. Potem myśląc, że zamknięte klapy to pełne bloki będą wpadać do wody i spływać na dół. Tam będę je ubijał, dostawając z tego expa, a rzeczy, które z nich wypadną, będą spadać do skrzyń dzięki hopperom. Teraz od razu oświetlę tutaj, bo tutaj mi się nie mogą spawnować moby, tylko tak, żeby spadały tam w dół. No i trzeba zrobić taką platformę tutaj. Niektóre rzeczy, takie jak na przykład trapdory, powstaną poza odcinkiem, bo nie są one warte uwagi. Dobra, może znowu rozmnożę krowy. Bo ja chcę, widzę, wbić ten 24 level, żeby wreszcie zenchantować ten kilof. Zaraz może jeszcze ze świniami spróbuję.
Niestety to też nic nie dało. No to czas się pozbyć kilku świnek. Dobra, i już prawie mam 24 level. Jeszcze zaraz rozmnożę krowę i będzie ten 24. Chyba w dzisiejszym odcinku, widzowie, nie uda się zrobić całej zbrojki. Będzie trzeba to rozłożyć na dwa. Może się pozbędę kilku krówek, żebym miał ten 24 level wymarzony. Mam 24 level, dobra, to idę enchantować szybko kilof. Może dostanę jeszcze do... Proszę, żebym dostał do tego fortunę 3. Będę wtedy najszczęśliwszym człowiekiem na świecie. Tylko wydajność. No trudno, widzowie, się mówi. No dobra, ale na tym będziemy kończyć już ten odcinek. Zostawcie subika i lajka na tym kanale, jeżeli wam się spodobało. Ła! Oj, widzowie, to było bardzo niebezpieczne. Właśnie się z wami żegnałem. Uff, tak się przestraszyłem. Wracając, to było na tyle. Zostawcie subika i lajka, jeżeli wam się spodobało. No i widzimy się za tydzień. Cześć!